Witajcie! Dzisiaj mamy dwudziestego siódmego września, wtorek i to jest nasz wtorkowy codziennik, codzienny program informacyjny o grach. Dziś mamy specjalnego gościa, jest ze mną Koza, twórca portalu bloga Just Cause. Witaj, Koza.
Witaj, Marcinie.
Co słychać?
Całkiem dobrze, dziękuję.
Super. Koza będzie nam towarzyszył, później z nim porozmawiamy, aczkolwiek na początek zajmujemy się newsami dzisiejszymi. Otóż, e, proszę Państwa, Cenega powiedziała, zapowiedziała, iż Skyrim zostanie wydany na pecetach po polsku. Oj, szaliczek mi spadł. E, zostanie wydany na pecetach po polsku i kogo usłyszymy w polskim dubbingu? Otóż będą to...
Za Kościelnego.
Nie będzie Zakościelnego Koza.
Linda.
Też nie będzie. E, w polskim dubbingu usłyszymy Piotra Fronczewskiego, Henryka Talara, Krzysztofa Kowalewskiego oraz Wiktora Zborowskiego. Cenega twierdzi, iż jest to wielki powrót do fali dubbingów poważnych er pe gów na pecetach. Cenega znana jest z wysokiej jakości dubbingów. Ko-
Jak na przykład Far Cry, jeśli się nie mylę.
Albo trzeci Fallout, prawda?
Albo trzeci Fallout, w którym wycięli Liama Neesona na rzecz jakiegoś cudownego Polaka.
Trzeci Fallout. Dokładnie, scena, kiedy rodzi się dziecko.
Tak, tak, widziałem ją faktycznie po polsku i choć po angielsku nie wzbudzała może szczególnie emocji, to po polsku już było totalne drewno.
Po, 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 po polsku wzbudzała emocje naprawdę.
Znaczy chciało się wyjść z pokoju.
Kolejna informacja na dzisiaj to jest I Am Alive. Otóż gra, którą jakiś czas temu, już długi czas temu zapowiedział Ubisoft, e, coś się ruszyło w temacie. Otóż E S R B, czyli amerykański odpowiednik PEGI, podał taką oto informację. I Am Alive to gra akcji z perspektywy trzeciej osoby, w której gracze wcielają się w rolę mężczyzny poszukującego swojej rodziny w postapokaliptycznym świecie. Gracze przemierzają ruiny miast, używają maczety, by zabić przeciwników. To tak sensowne.
Jako że zaprosiliśmy dopiero wczoraj do tego programu, to przyznaję, że chciałbym rzucić jakimś błyskotliwym komentarzem, ale nie za bardzo jest to możliwe, przepraszam.
Nie chciałbyś tak sobie maczetą?
Znaczy maczetą tak, ale maczeta jest dosyć popularnym narzędziem mordu. Mieliśmy ostatnio chociażby w Dead Island.
Maczeta jest fajna.
A o I Am Alive przyznaję, że słyszę pierwszy raz. Przepraszam.
Pamiętasz, kiedyś taki był kolega u nas w pracy, co nosił nóż w spodniach z tyłu do obrony.
Tak, pa- pamiętam, był wtedy w pełnej panterce. Znaczy, znaczy nie był, no, mam nadzieję, że wiecie, czym jest panterka.
Pamiętasz? No, no.
Wbrew pozorom nie była to futrzasta.
To nie jest strój z Sex Shop.
Nie, nie, w tym wypadku akurat <clears throat> nie.
Eee, teraz jeszcze jedna mniej ważna wiadomość, ale na koniec mamy naprawdę breaking newsa. Mistrzostwa Polski Pro Evolution Soccer pod patronatem firmy C D Projekt będą pierwszego października w Braniewie.
Gdzie jest Braniewo? Przepraszam wszystkich użytkowników z Braniewa.
Nie wiem, nie wiem. Gdzie jest Braniewo? Jeśli ktoś z was wie, napiszcie. E, w hotelu Warmia.
Myślę, że mamy jakiś, mamy, myślę, jakiś, jakąś nagrodę za to.
Tak. Um, słuchajcie, otóż ten turniej będzie wypasiony. Będą P S trzy, będą Xboxy, będą P S P, będą telewizory L E D trzydzieści dwa cale, kontrolery Kinect.
A wygrać będzie można darmowy pobyt we wspomnianym hotelu. Każde, każdy zwycięzca, każdy gracz Pro Evolution Soccer marzy o pobycie w hotelu Warmia.
Czyli innymi słowy, te konsole tam tylko będą, ale nagrodą jest pobyt w hotelu.
Mm, nie, to też będzie nagroda.
A to też będzie nagroda.
Nie powiedziałem tego, myślałem, że na to wpadnie.
Nie no, ale myślę, że na tym będą grali, nie wiem, Mistrzostwa Świata w Pro Evolution Soccer na P S P na przykład.
Na trzy D S-ie.
Na trzy D S-ie.
Mistrzostwa Polski. Pięć, pięciu zawodników, czyli pięć osób, które kupiło trzy D S w Polsce, weźmie udział.
Ale to jeszcze musieliby kupić oryginalne wersje.
Widzisz tego za kamerą? On kupił trzy D S-a.
Kupiłeś? A kupiłeś Pro Evolution Soccer? Przyznaj, jesteś mistrzem Polski w Pro Evolution Soccer na trzy D S-ie.
Nie, on gra w Zeldę.
W tę samą Zeldę, która już była na wszystkich innych konsolach Nintendo.
I się jara nią siódmy raz. E, dobra, czwarta wiadomość na dzisiaj. M- mo- mo- Mojang?
Mo- mogę ci pomóc?
Mo- Mojang?
Które?
Mojang. Mojang. Mojang.
Ale...
No ci, co zrobili Minecrafta, z- tak, zapowiedzieli, że dwudziestego dziewiątego września Minecraft trafi na wszystkie urządzenia z Androidem.
Minecrafta, no Mojang, ale tak, to jest Mojang.
Otóż do tej pory dostępny był tylko i wyłącznie dla osób, które miały Xperia Play. Jak wiecie pewnie Xperia Play, jak się ją rozsunie, ma tam kontrolery, ma kółko, krzyżyk, trójkąt, kwadrat z P S P, ma krzyżaka i dwa takie niby analogi, które działają jakby chciały, a nie mogły. Ale teraz Mojang zapowiedziało, że już każdy, kto ma Androida, będzie mógł ściągnąć sobie Minecrafta. Także...
Czyli będziesz mógł budować piersi nawet w metrze.
Yy, dokładnie.
Super.
E, znaczy ja grałem w tą wersję na Xperia Play i powiem ci, że na takim e, małym ekranie ta grafika naprawdę robiła wrażenie.
No wiesz, była ta sama rozdzielczość, przypuszczam, <laughs> więc...
Tak, prawdopodobnie tak. E, nie no, u mnie na Macu w Full H D działa.
Ale trochę ci cięło, nie chcę cię martwić.
I teraz, i teraz breaking news. Teraz e, ekran zrobi, teraz e, morze się rozstąpi.
Się czarno-białe. Poczekaj chwilę.
Otóż e, siódmego października Nintendo, znane i lubiane,
Ja nie widzę tu nic przełomowego.
wprowadzi Wii Balance Board w czarnym kolorze.
O jest.
W czarnym kolorze. Wiedzcie, że coś się dzieje. E, jak podaje Kotaku, główną nowością w czarnym Wii Balance Boardzie będzie to czarny kolor, tak, ale będzie to, że będzie szybciej zbierał brud.
Będzie czarny kolor. <laughs>
I ja tym samym kończę newsy i jeszcze Koza ma coś do powiedzenia.
Przepraszam, ale ja mam pytanie a propos tego balance boarda. Skoro robi się czarny, a wiemy, że czarny jest czarny jak smoła, to może do następnego odcinka powinien zostać zaproszony specjalista od koloru czarnego.
Tak.
Ksiądz Natanek.
Tak. Wiesz co, budżet nam nie pozwala. Ostatnio kupując parówki wykorzystaliśmy cały budżet.
To cztery dwadzieścia sześć.
Na najbliższe trzy miesiące. Niestety.
Rozumiem.
Dobrze, w takim razie ja już zamykam mojego MacBooka Pro. I teraz Koza, co masz nam do powiedzenia? Po co ty dzisiaj przyszedłeś w ogóle?
Um, przyszedłem tutaj, ponieważ zostałem przez was zaproszony. Chciałbym <laughs> zauważyć.
A, no tak.
I jeszcze wczoraj myślałem, że to jest bardzo fajny pomysł, a dzisiaj jak, pomyśl- jak zobaczyłem Dumbka w kaszkiecie, to jest chyba kaszkiet, to jest czapka i okularach bodaj Taeri, to pomyślałem, że to nie jest aż taki dobry pomysł.
To jest czapka. Nie.
Obiecu- robię takie rzeczy pierwszy raz, obiecuję, że postaram się już patrzeć tam w kierunku Boromiego. Zostałem też tu zaproszony tutaj dzisiaj, żeby zapowiedzieć nowy program, który pojawi się na Gaminatorze. Będzie to program z moją skromną osobą i będzie się tyczył filmów. Chyba możemy powiedzieć, że nie będą to premiery kinowe, będą to filmy, które mi się podobały albo które mi się nie podobały i po prostu mam wam o nich opowiadać. A mówię o tym dlatego, że mamy też dla was przygotowany konkurs. Prawda jest taka, że doombek nie ma pomysłu na tytuł. Zostaw Skubiego. Doombek nie ma pomysłu na tytuł. Ja nie mam dobrego pomysłu na tytuł, więc pomyśla, pomyśleliśmy, że wykorzystamy najtańszych możliwych copywriterów na świecie, czyli was. A w zamian za wymyślenie hasła wartego miliony przygotowaliśmy dla was zestaw nagród. Dwa najciekawsze tytuły zostaną nagrodzone filmami na D V D. Są to dwa egzemplarze Inwazji Bitwy o Los Angeles. Jest to bardzo fajny film z Aaronem Eckhartem między innymi i, jeśli się nie mylę, z Michelle Rodriguez również. Zaskakująco ciekawa produkcja. A do każdego filmu dorzucimy coś, o czym kobieta by na pewno wiedziała, czym to jest. Też mamy dwa takie egzemplarze ze sklepu, którego nazwy nie wymienię, ponieważ byłoby to lokowanie produktów.
Nie. Nie zapłacili nam za to.
A nie zapłacili nam za to w przeciwieństwie do na przykład producenta tego napoju albo producenta tych oto komputerów.
Delikatnie on dużo kosztował.
Albo tych telefonów.
Delikatnie on też dużo kosztował.
Albo tych maskotek.
On też dużo kosztował.
<laughs> Tak więc właśnie takie oto zestawy dla was przygotowaliśmy. I tak jak powiedziałem, macie wymyśl... Zadaniem konkursowym jest wymyślenie możliwie najciekawszego, najbardziej chwytliwego tytułu, jaki powinien mieć nowy program o filmach, który niedługo się pojawi na Gaminatorze. Zdaje się, że to tyle.
Dziękujemy bardzo i do, do zobaczenia jutro.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się o tej samej porze, czyli o którejś godzinie w środę.
Jak chłopaki zmontują i wyrenderują film.
Dokładnie. Do zobaczenia.